Cześć, witamy w siódmym odcinku netshare videocast. Książki z konkursu z poprzedniego odcinka rozeszły się w 15 minut. Pojechały do Otwocka, Krakowa i Warszawy.
Dzisiejszy odcinek w całości jest poświęcony muzyce w sieci. Zobaczycie wywiad z Aleksandrem Pawlikowskim z tubafm oraz startup, czyli niagaro.pl. Z Aleksandrem Pawlikowskim rozmawialiśmy o nowej odsłonie serwisu tubafm.
Tuba zdobyła nagrodę Media Trendy. Zobaczcie materiał.
Na czym polega Moja Tuba? No, tuba przede wszystkim jest skierowana do jednego konkretnego odbiorcy. Tuba była tak pomyślana, żeby każda osoba, która lubi muzykę, rozpoznaje swoje ulubione dźwięki, nie musi rozpoznawać całej rzeszy artystów, nie musi być znawcą muzyki. Wystarczy, że mniej więcej orientuje się, na jakiej muzycznej mapie umieścić swoje własne gusta muzyczne, żeby taka osoba otrzymała całą masę bardzo pokrewnych powiązań i żeby mogła w bardzo prosty, intuicyjny sposób stworzyć własne radio z muzyką. Jak powiedziałem na początku, radio to taki umilacz, to takie wypełnienie czasu. Internet z reguły jest takim miejscem, w ogóle sieć, że przebywając tam przeglądamy strony, surfujemy po sieci. Towarzyszący dźwięk, który lubimy, jest absolutnie czymś fantastycznym. Tuba, ona daje taką możliwość. I właśnie pierwotnym jej założeniem było możliwość zrobienia takiej stacji. Za to dostaliśmy właśnie nagrodę na Mediatrendach, przy czym w dniu, w którym odbieraliśmy tę nagrodę, pokazaliśmy nowe oblicze tego serwisu, w którym użytkownik mógł łatwo wybrać swoją ulubioną stację, wpisując po prostu wykonawcę. Następnie mógł to radio zapisać i jednym klawiszem wystrzelić to we wszechświat, czyli za pomocą, nie wiem, Facebooka, Blipa, Twittera czy Śledzika podzielić się z własnymi przyjaciółmi wiadomością, że właśnie słucha takiej, a nie innej muzyki. Co nowego w tubie? Po pierwsze, nowa tuba opiera się na nowym silniku, który dobiera playlistę do jednego zadanego kryterium, do konkretnego ulubionego artysty. To pierwsza rzecz. Druga, użytkownik, który zrobi sobie takie własne radio, może tą playlistę bardzo łatwo modyfikować. Może dodać Kolejnego, w zasadzie można dodawać kolejnych artystów, czyli jeśli na przykład wybrałem Stinga jako mojego ulubionego artystę, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten filtr zmodyfikować i dodać do tego podstawowego kryterium Lady Gaga, Pink Floyd, Led Zeppelin, Metallica i Slipknot. Zrobić swoje własne radio z kilkunastoma różnymi muzycznymi światami. Oczywiście banał, radio można zapisać i wysłać znajomym, to już mówiłem, ale dodatkowym kryterium, czy też innymi funkcjonalnościami Tuby jest to, że daliśmy użytkownikowi większą swobodę właśnie w poszukiwaniu tych własnych światów. Na dzień dobry uruchomiliśmy ponad 100 nowych kanałów i to są artyści, którzy definiują konkretny gatunek muzyczny. W ten sposób mamy około 60 gatunków muzycznych, czyli jeśli ktoś na przykład lubi słuchać muzyki chill out, wchodzi do zakładki gatunki, klika w chill out i tam albo słucha tego chilloutu, który mu wygeneruje Tuba, albo sam decyduje już o kolejnych swoich krokach, czyli może się decydować na konkretnego artystę, to mu automatycznie wygeneruje kolejną playlistę. I inną też taką ciekawostką jest to, że Tuba ma w swojej ofercie stację The Best Of jednego artysty. W tej chwili to jest kilkadziesiąt stacji, ale zachęcam, bo to jest takie też ciekawe i inspirujące przeżycie, że po prostu ma się jednego wykonawcę w jednym miejscu.
Cały czas nie możemy doczekać się polskiej wersji iTunesa. Natomiast Eurozet uruchomił serwis niagaro.pl.
Portal zawiera 2 miliony kawałków, zarówno do przesłuchania, jak i kupienia. Dla Was przetestowaliśmy podstawową funkcjonalność serwisu. Obecnie portal funkcjonuje w wersji beta. Więcej zobaczycie w materiale.
Co? Pewnie szukasz dobrego grania. No to wbij się w największy strumień muzyki, czyli Niagaro! Niagaro poznaje twój gust. Wybieraj to, co lubisz i skipuj całą resztę. Dzięki temu będziemy ci podsuwać tylko fajne kawałki.
W sieci zadebiutował nowy serwis muzyczny niagaro.pl. Jego właścicielem jest największa grupa radiowa w Polsce Eurozet. Serwis udostępnia ponad 2 miliony polskich i zagranicznych utworów. Dzięki niagaro.pl możemy posłuchać muzyki oraz ściągnąć utwory na dysk swojego komputera lub komórki. Pobieranie jest płatne. Ceny zaczynają się od 55 groszy za utwór. Niagaro.pl daje legalną alternatywę dla ściągania plików z sieci peer-to-peer i pirackich serwisów.
Co znowu? Szukasz nowych przyjaciół? Jest na to sposób. Zrób tak. Ulubione kawałki zapakuj do swojej playlisty. Nim się obejrzysz, zaczną w niej buszować twoi nowi przyjaciele.
Im więcej masz przyjaciół, tym więcej ulubionych kawałków trafia do ciebie. Jednym zdaniem, Niagaro to dużo przyjaciół i dużo muzyki.
Niagaro.pl ma charakter serwisu społecznościowego. Możemy tworzyć swoje playlisty oraz dzielić się nimi ze znajomymi. Ciekawostką jest mechanizm badający upodobania muzyczne użytkowników. Dzięki niemu możemy poznać ludzi, którzy podzielają nasze zainteresowania. Wykonawcą niagaro.pl jest Artegens, agencja znana z innowacyjnych projektów, m.in. trójwymiarowej kampanii Piwa Lech, o której informowaliśmy w pierwszym odcinku netshare videocast. Coraz więcej użytkowników szuka legalnego sposobu na słuchanie i pozyskiwanie muzyki z sieci. Wynika to z faktu edukacji polskiego użytkownika oraz przeciwdziałaniu piractwu w sieci poprzez liczne kampanie.
Zasmakował ci kawałek znajomego? Możesz jeść ile chcesz. Płacisz tylko za wejście. Wybieraj z milionów utworów, które czekają, aby się poznał. Niagaro. Największy strumień muzyki.
To już wszystko w tym odcinku. Teraz robimy sobie małą przerwę wakacyjną i wracamy dopiero we wrześniu.
To nie znaczy, że nie pracujemy w wakacje. Czekamy na Wasze maile, zgłoszenia do wywiadów pod adresem videocast@netshare.pl. Do zobaczenia.